Cześć! Jeżeli trafiliście na ten kanał po raz pierwszy, to chcielibyśmy się na spokojnie przedstawić. Ja mam na imię Ryszard, a to jest Marzena, moja żona. I jesteśmy po prostu normalnymi ludźmi.
Takimi jak wielu z Was. Ludźmi, którzy po osiągnięciu pewnego etapu w życiu doszli do wniosku, że chcieliby żyć trochę inaczej.
Przez ponad dwadzieścia pięć lat mieszkaliśmy i pracowaliśmy w Wielkiej Brytanii. Jak większość, praca, obowiązki, dom, kredyt, wychowywanie dziecka. Wyścig szczurów, tempo i presja. W pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że ten etap mamy już za sobą. Dziecko odchowane, dom spłacony, presja finansowa znacznie mniejsza. I wtedy pojawiło się pytanie, jeżeli nie teraz, to kiedy?
Wiele osób o przeprowadzce do cieplejszego kraju tylko myśli. My postanowiliśmy to po prostu zrobić. Przenieśliśmy się do Turcji nie po to, żeby uciec, ale po to, żeby zmienić jakość życia. I przede wszystkim, żeby robić coś, co daje nam realną satysfakcję, a nie tylko kolejne cyferki na koncie.
I właśnie z tego podejścia wynika to, czym się dziś zajmujemy. Nasza działalność ma dwa główne nurty. Pierwszy to leczenie, realna, konkretna praca z pacjentami w naszej własnej klinice, według standardów, jakie sami chcielibyśmy otrzymać jako pacjenci. Bez pośpiechu, bez taśmówki, bez robienia jak najszybciej i jak najwięcej. Jakość jest dla nas ważniejsza niż ilość.
Ale jest też drugi nurt i on jest równie ważny. To nie jest stricte leczenie, to edukacja. Nie lubimy słowa popularyzacja, bo nie chodzi o promowanie czegokolwiek na siłę. Chodzi o uświadamianie, tłumaczenie, pokazywanie, jak działa leczenie stomatologiczne od środka, jak podejmować świadome decyzje, jak unikać pułapek i jak rozpoznawać triki marketingowe.
Bo leczenie to nie jest zwykły produkt, to nie jest telefon, który można za dwa lata wymienić na nowszy model. Wiele rzeczy w leczeniu robi się raz na całe życie, a konsekwencje złych decyzji mogą być bardzo poważne. Dlatego chcemy, żeby niezależnie od tego, czy ktoś będzie naszym pacjentem, czy nie, miał wiedzę, która pozwoli mu podejmować lepsze decyzje.
Oczywiście nie robimy tego wszystkiego charytatywnie. Mamy rachunki, mamy życie, musimy się utrzymać. Ale różnica polega na tym, że nie działamy pod presją. Nie jesteśmy na etapie za wszelką cenę. Dzięki temu możemy poświęcić czas, uwagę i energię na jakość, na detale, na rozmowę z pacjentem, a nie tylko na sam zabieg.
Ten kanał będzie właśnie o tym, o leczeniu bez ściemy, o realiach, o tym, co ma sens, a co jest tylko marketingiem, o decyzjach, które naprawdę mają znaczenie. Jeżeli to jest coś, co Was interesuje, zostańcie z nami.
A jeśli macie pytania, wątpliwości albo tematy, o których chcielibyście, żebyśmy porozmawiali, dajcie znać w komentarzach.
Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.